Radiowóz, neonowe światła i miasto, które nigdy nie śpi. The Precinct obiecuje policyjną przygodę w klimacie retro lat 80., połączoną z otwartym światem i swobodą w stylu GTA. Tylko czy ta służba to faktycznie coś, co warto się wkręcić? Sprawdźmy w mniej niż 4 minuty. Wcielasz się w Nicka Cordella Jr., świeżaka w Averno City Police Department, który wstępuje do służby po śmierci ojca, byłego komendanta. Motywacja jest prosta – odkryć prawdę o jego losie. Averno City to mieszanka retro lat 80. i współczesnego sandboxa, trochę jak spokojniejsze GTA w odznace. Neonowe ulice, zamglone zaułki i nocne pościgi nadają miastu duszę, nawet jeśli nie jest ono ogromne. Historia rozwija się w rytmie zmian patrolowych, od wystawiania mandatów przez pościgi aż po fabularne misje, które odkrywają gangsterski półświatek miasta. Nie jest to epickie, wielowątkowe kino, ale raczej prosty kryminał w indie klimacie, który potrafi wciągnąć. Tytuł ten to policyjny sandbox w skali mikro. Każdy dzień służby to inne zgłoszenia. Włamania, napady, wyścigi czy interwencje drogowe. Możesz działać zgodnie z procedurą, od sprawdzania dokumentów przez przeszukanie po dopisanie dodatkowych oskarżeń, albo pójść na skróty, ryzykując punkty reputacji. Patrolowanie jest elastyczne, czy to w radiowozie, czy pieszo. Fizyka jazdy jest lekko arcade'owa, samochody potrafią pływać, a AI przeciwników, cóż, czasem zgubi się w połowie pościgu, a partner potrafi zawrócić w losowym momencie. Nie psuje to całej zabawy, ale potrafi zirytować, zwłaszcza w wyścigach wymaganych do zdobycia 100% gry. Mapa nie jest ogromna, ale różnorodna, od biednych dzielnic przez centrum po industrialne obrzeża. Z czasem czuć powtarzalność zadań, jednak system dynamicznych zdarzeń sprawia, że zawsze znajdzie się coś do roboty. The Precinct to gra, która nie próbuje być rewolucyjna i dobrze. To lekka, przystępna rozgrywka dla tych, którzy chcą poczuć klimat filmów policyjnych z lat 80. bez zbytniego realizmu i presji. Na plus fajny klimat retro, satysfakcjonujące pościgi, prosta, ale wciągająca struktura dnia, pełna polska wersja językowa i płynne działanie na Steam Decku. Na minus powtarzalność zadań, nierówne AI i drobne bugi. No ja bawiłam się świetnie, po 15 godzinach miałam wszystkie osiągnięcia i poczucie dobrze spędzonego czasu. Nie jest to tytuł dla każdego, ale jeśli lubisz policyjne klimaty i chcesz patrolować miasto na własnych zasadach, Averno City czeka. A jeśli cenisz takie szybkie recenzje, subskrybuj i daj znać, czy w Averno City byłbyś tym dobrym gliną, czy tym nieco mniej przepisowym. Do zobaczenia w kolejnym odcinku w mniej niż 4 minuty.